Siemano, z tej strony Mati, witam Was na kanale Forum Deskorolkowe. Jak widzicie, przed sobą mam wiele różnych kółek, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, czym, jakie koła się i czym należy się kierować przy doborze kół do własnej deskorolki. Tak więc zapraszam Was do oglądania. Na wstępie zechcę powiedzieć, że wybór tak naprawdę odpowiednich kół zależy tylko i wyłącznie od Waszych preferencji i od Waszego stylu jazdy, ponieważ wszystkie te koła są i tak zrobione z tego samego materiału, jest to rodzaj plastiku, poliuretan i tak naprawdę będą się te wszystkie koła różniły tylko na trzech płaszczyznach: rozmiar, twardość i kształt. No i w sumie producent i cena zakupu, ale to jest jakby poboczne tematy. Tak więc o tych trzech składowych dzisiaj sobie porozmawiamy. Na początku porozmawiamy sobie trochę o rozmiarze. Jak widzicie, na stole mam wiele różnych kół w różnych rozmiarach. Tak więc dostępne rozmiary na rynku to mniej więcej od 50 do 58 do 60. Wszystkie większe będą bardziej miały zastosowanie do przemieszczania się niż do skakania, a mniejsze już nie są produkowane. Kiedyś były 48, 7. Kiedyś była w ogóle moda, żeby jeździć na bardzo małych kółkach. Lata, nie wiem, z 20 lat temu, 15 może, 12, nie wiem, no nie jest to moja era deskorolkowa. No jak widzicie, na stole mam kółka 52, trójki, czwórki, ósemki, 56, 59. Tak więc teraz powiemy sobie, jakie koła do jakiego stylu jazdy będą najbardziej odpowiednie. Zanim jeszcze przejdziemy do klasyfikacji kółek, wspomnę tylko, że najbardziej popularnym rozmiarem właśnie są rozmiary 52, 53, 54, może jeszcze 51, ale to już rzadziej. 52, 54 najczęściej wybierane rozmiary. Po pierwsze, małe koła są lżejsze, przez co dużo łatwiej nam jest prowadzić deskę w ruch, do flipów, do rotacji. Po drugie, małe koła dają nam mniejszą prędkość przy zjeżdżaniu z przeszkody. Może to być pomocne dla osób, które zaczynają, bo po prostu nie chcą szybko jeździć, tak? Po trzecie, małe koła są bardzo uciążliwe na naszych polskich chodnikach, ponieważ bardzo jest to odczuwalne, wszystkie nierówności, ale to też inna składowa ma na to znaczenie. No i w zasadzie tyle. Głównie małe koła wybierają osoby, które jeżdżą na streetie, dużo robią flip trików, jakichś double flipów, skaczą z czegoś. Duże koła natomiast dużo częściej są wybierane przez dwie grupy osób. Pierwsze to są skateparkowcy, bowlowcy, wertowcy, a drugie to w ogóle osoby, które używają deskorolki tylko do przemieszczania się. Duże koła świetnie się nadają dla osób, które lubią jeździć z dużą prędkością. Często są to właśnie wertowcy, bowlowcy, ponieważ mają wtedy dużo większą prędkość przy zjeździe z przeszkód i dużo łatwiej jest im utrzymać prędkość w samym bowlu, mini rampie i tak dalej, i tak dalej.
Poza tym duże koła też świetnie się sprawują dla osób po prostu, które lubią szybko jeździć. Po prostu zjeżdżając przeszkody masz większą prędkość na 58 niż na 52. Następnie drugą grupą osób, które używają dużych kół, są to osoby, które używają tak naprawdę tylko deskorolki do przemieszczania się. Wtedy są najlepsze takie koła z dużym bieżnikiem. Jak widać, mają większą powierzchnię styku, przez co są bardziej przyczepne. Poza tym miękkie koła będą świetne do przemieszczania się, więc w tym sposobem przejdziemy do twardości kółek. Jeżeli natomiast chodzi o twardość kółek, mamy dwie skale A i B. A jest to skala twardości według wszystkich tak naprawdę, a B jest to skala według Bonesa, którą sobie wymyślił. Tak więc skala A jest to mniej więcej od 78A do 101A, gdzie 101A to są twarde, 78A miękkie. I dla przykładu mamy tutaj koła Fisha, które mają 78A, świetne do przemieszczania się, poza tym świetne do przemieszczania się będą te Spitfire'y 80 HD, czyli inaczej 80A. I w zasadzie czym się różni ta twardość? Otóż im bardziej miękkie koła, tym dużo bardziej gładko jeździmy, dużo mniej odczuwalne są wszystkie nierówności chodnika, jakieś przeszkody, które nam się natrafiają, jakieś małe kamyczki i tak dalej. Są dużo cichsze, tak? Więc wiele osób pyta, jakie ciche koła wybrać, no to te bardziej miękkie. A twarde koła tak naprawdę są dużo lepsze, jeżeli chodzi o zwrotność. Nasza deska nie jest tak bardzo przyczepna do nawierzchni, więc wszystkie big spiny, wszystkie caballeriale i tak dalej są świetne. Poza tym miękkie koła nie będą nam się slajdowały. Jak widzicie, te koła są bardzo przyczepne, jakby próbuję wprowadzić w ruch slajda, a te koła już nie. Te są coś pomiędzy. Tak więc tym będzie się różniło. Na miękkich kołach, jak spróbujecie no slide'a, to was wetnie. Jak spróbujecie 50, to was wetnie. Tak więc raczej koła używane na skatepark do deskorolki są to 99A i w górę. Wszystkie mniejsze raczej są używane do osób, które używają deski do przemieszczania się, bądź na przykład kamerzyści. Słyszałem, że kamerzyści uwielbiają te koła Spitfire Changersy 56 mm, 80 HD, 80A. Dobra, na ostatni strzał pójdzie kształt. Co za tym idzie jeszcze również producent, który tworzy dane koła oraz cena. Najpierw skupimy się trochę na producentach polskich, bo tu będzie najłatwiej, bo najmniej komplikują nam sprawę. Tak naprawdę większość kół na polskim rynku mają standardową wielkość bieżnika, standardowy kształt. Tak jak ja tutaj mam malitki, to one są po prostu o standardowej wielkości, bez kombinacji, normalny bieżnik, klasyczne koła. I jeżeli chodzi o też polskie koła, to one zawsze będą tańsze względem zagranicznych. Na przykład takie koła kosztują 89 zł, Możecie je teraz kupić nawet taniej z kodem forum koła za 20% taniej, 71 zł z groszami bodajże. I chyba to czyni w ogóle je najtańszymi kołami aktualnie do zakupu. Poza tym inni polscy producenci również trzymają się mniej więcej ceny około 100 zł tak naprawdę. No i również, tak jak patrzyłem na stronach, również robią mniej więcej o takim samym kształcie i tak dalej. Co do jakości wszystkich polskich kół się nie wypowiem, na tych malitkach miałem okazję jeździć, dlatego o nich wspominam. Są spoko, na innych nie jeździłem, nie wypowiem się, możecie to zrobić pod tym filmikiem bądź pod postem, gdzie w sumie zbieram wszystkie wasze informacje na temat kół. Tak więc jakbyście tam w ogóle wyrazili swoją opinię, byłoby super. Następnie przejdziemy do ceny tak naprawdę, bo tak jak zdążyłem nabąknąć, ile kosztują polskie, to przejdziemy teraz na zagraniczne. Koła zagraniczne producentów, którzy specjalizują się w robieniu kół, takich jak właśnie Bones i Spitfire, których uważam za topkę w ogóle producentów kół deskorolkowych, co zresztą wy też wszyscy wspominaliście o tym. Poza tym mamy Ricta, Rect, Krupi, Peak, OG Wheels i Gold. Tak naprawdę to są większość, które znalazłem. I są to marki, które po prostu robią koła deskorolkowe. Zresztą bym unikał firm zagranicznych, które nie specjalizują się w robieniu kół, czyli Girl, Chocolate, DGK, Plan B, Enjoy, Primitive, Darkstar, które są znane z tego, że robią deski, to niech sobie robią deski. Kół bym od nich nie brał. Nie ma sensu, bo te ceny nie są aż tak atrakcyjne, żeby zrezygnować z Bonesa na potrzeby Darkstara czy DGK-a. Tak więc skupimy się teraz na dwóch według mnie najlepszych markach kół deskorolkowych, Spitfire i Bones. Według naszej ankiety na Instagramie wygrały według Was Spitfire, że to Spitfire'y są niby lepsze, co mnie dziwi, zawsze większość osób mówi Bonesy, może za mała grupa ankietowanych była. Jeżeli mówimy o kształtach kół, to tak naprawdę te różnice, które właśnie pokazują producenci, jeżeli chodzi o kształt kół, są naprawdę małostkowe, milimetrowe i tak naprawdę ja nie jestem skaterem, który by odczuwał tak wielką różnicę, żeby sobie wybrać dany wzór kół, a nie jeździć na jakimkolwiek innym. I tak naprawdę patrząc na to, ile tego jest, jakie to są różnice, można by było zrobić 10-minutowy filmik o kołach Spitfire, 10-minutowy filmik o kołach Bonesa i jeszcze 10 minut mówić o każdych innych kołach konkurencyjnych. Ale tak naprawdę jeżeli mówimy o Spitfire'ach, to mamy kilka kształtów kół, takich jak Tablets, Radical, Radical Slims, Conical, Conical Full, Lockers, Classic. Classic są to najbardziej klasyczne koła, odpowiednik Bonesa będzie standard, V1, Lockers mają być odpowiednikiem Bowsa V5, czyli side cut. Conical i Conical Full są też często wybieranymi kołami i tak naprawdę możecie sobie wejść na stronę, do czego Was zachęcam w sumie, i tam popatrzeć tak naprawdę te milimetrowe różnice, bo na przykład różnica na szerokości bieżnika między Radical a Radical Slims to jest pół milimetra, ale Radical Slims już o 4 mm są szersze. Co to daje w samej jeździe, ciężko mi powiedzieć, tak więc jeżeli chodzi natomiast o koła Bonesa, mamy dwie, że tak powiem, formuły STF i SPF. STF są to koła streetowe, tak, streetowe, a SPF są to koła skateparkowe. W ogóle jakoś cała społeczność deskorolkowa odtrąciła te SPF-y i głównie skupia się na jeździe na STF-ach, tak więc porozmawiamy sobie na STF-ach. STF-y mają 6 kształtów. V1 standard, V2 Lockers, V3 Slims, V4 Wide, V5 Side Cut, V6 Y-Cut. I sorry za mój angielski. Fajnie, że na stronie Bonesa jeszcze obok rozmiaru, wielkości bieżnika, wielkości, szerokości całego kółka mamy też wagę tych kółek. Jak widzicie, wszystkie te różnice są naprawdę milimetrowe i szczerze w Polsce słyszałem, że najczęściej wybieranymi kołami są albo V1 standardy, albo V5 sidecuty. Wiele osób, które jeździ właśnie w bowlu, wybiera V5. Pozostałe koła mają tak minimalne różnice, jeżeli chodzi o kształt tych kół, że ja bym się kierował tym, co producent mówi, a producent mówi V1 klasyczne streetowe, V2 murki, raile, V3 do technicznej jazdy, flipy i tak dalej. V4 mają być na każdą nawierzchnię, a jak wiadomo, jak do wszystkiego to są do... I V5, tak jak wam mówiłem, bowle, murki i raile. I tak naprawdę bowle są głównym przeznaczeniem V5. Wiele osób właśnie z was wybiera V5. W ogóle V5, z tego co zobaczyłem pod naszym postem o kołach deskorolkowych, są najczęściej wybieranymi kołami, więc jeżeli miałbym wam polecić jakieś, to bym wam polecił V5, które sam miałem, Promodel, Baki Lasek. Ja w ogóle miałem chyba SPF nawet, 58, fajne koła. Jeżeli miałbym wybierać między standardowymi, to podjąłbym próbę sprawdzenia polskiej produkcji kół. Jeżeli wam nie podejdą, to też dużo nie straciliście, bo te koła są tańsze niż na przykład klasiki bądź V1 standardy, ale będziecie mieli chociaż opinię wyrobioną o klasycznym kształcie kółek. I w sumie to tyle, ja się z wami żegnam. Jeżeli macie jakąś wiedzę na temat kół, dajcie znać pod postem na forum. I tyle. Adios.